Witajcie moi drodzy, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj troszeczkę zastanowimy się nad oczekiwaniami. Czy ja coś oczekuję? <laughs> Myślę, że może tego, że żebyście wynieśli dobro z tego filmu. Zapraszam. Witam Was z pięknego miejsca. Jak zazwyczaj z przepięknego miejsca przyrody. I dzisiaj sobie pomówimy na temat oczekiwań. Jak to jest z tymi oczekiwaniami? Właściwie kiedyś to tak miałam, że coś zazwyczaj oczekiwałam. Oczekiwałam coś, żeby dostać, żeby mieć, żeby mieć jakieś zyski. I właściwie to jest jakaś też normalna sytuacja, że wiążemy z nową pracą jakieś oczekiwania, wchodząc w nowy związek też mamy oczekiwania, ale tak dłużej żyjąc i doświadczając, to tak się zastanawiam, czy, czy warto oczekiwać. Oczywiście zawsze się jakoś automatycznie też pojawiają oczekiwania, ale to my jesteśmy yy, tymi, którzy mogą oczywiście kontrolować, czy zgadzamy się z tym, z tymi myślami, oczekiwaniami, które w nas powstają, czy sami sobie tworzymy oczekiwania. Ale zazwyczaj jest tak, że oczekiwania <laughs> rodzą też rozczarowania, gdyż zbytnio oczekujemy od innych czegoś. O, może teraz się troszeczkę zatrzymiemy i zobaczymy na ten przepiękny krajobraz tutaj. I zobaczcie, czy przyroda coś od nas oczekuje? Ptaki, <laughs> drzewa, kwiaty. Nie! Właściwie tutaj jest tak, że wszystko dostajesz. Dostajesz niesamowite bogactwo. A czy w zamian coś dajesz? Dajesz siebie, jeżeli jesteś tu i teraz i z miłością chłoniesz <laughs> to, co ci jest dane. Bo czasami jest właśnie też tak, że są osoby, które potrafią dawać, a nie potrafią przyjmować. I też na odwrót, że są osoby, które roszczą sobie, że więcej tylko chcą, chcą, a w zamian nic nie dają. Ja myślę, że w tym wszystkim trzeba jakoś znaleźć, jak to się <laughs> mówi, złoty środek. Bo w jedną i w drugą stronę, jak się przegnie, to nie wyjdzie nam nigdy na dobre. No i właśnie.
Dos- dostaliśmy wszystko siebie, <laughs> życie i czy jest coś oczekiwane od nas w zamian? Zazwyczaj system, religie oczekują coś od nas. I też zostaliśmy nauczeni, że Bóg oczekuje od nas poddaństwa, służby i tak dalej, ale myślę, że nie, że tak nie jest. I właściwie tak się też już nauczyłam, można powiedzieć w cudzysłowie, że też przestałam oczekiwać. Oczekiwać od ludzi, że jak coś daję, to coś powinnam w zamian otrzymać. A czasami jest nawet takie powiedzenie, że co, jak daje się dobro, to ono wraca. Ja już <laughs> nawet tutaj nie mam właściwie związanej z tą myśli, że ja daję, to ja tam nie oczekuję jakiegokolwiek dobra, czy ono do mnie powróci, czy nie, bo właściwie w życiu tak się nauczyłam też i doświadczyłam, że nawet jak się daje, to nie jest tak, że to dobro wraca. Czasami <laughs> człowiek dostanie jeszcze więcej kopa, <laughs> można powiedzieć. Także jest to różnie. I mnie się wydaje, że właśnie żyjąc bez oczekiwań jest łatwiej, ponieważ daję coś. I to jest ważne, że, że wypływa to z wnętrza, serca, świadomie. No daję coś, żeby kogoś uszczęśliwić, ura- uradować, a to nie tylko chodzi, że dajemy te materialne rzeczy, ale to wystarczy właśnie tak, takie rzeczy, które są bezcenne, jak gest, jak uśmiech, jak dobre słowo, jak zwyczajna pomoc, przepuszczenie kogoś w autobusie, yy, przepuszczenie, ustąpienie miejsca, yy, zwykłe pozdrowienie. To dużo daje i myślę, że takie rzeczy i, i czynności, które zazwyczaj <laughs> nie, nie przywiązujemy do nich zupełnie wagi i uważamy może, że one są tandetne i, bez, i bezwartościowe, a jednak to są największe skarby, które możemy dać innym z siebie, bo wtedy dając to, dajemy też siebie.
Jeżeli czynimy to z czystą intencją, z czystym sercem i, i świadomie, a nawet jak nieświadomie, to tak jednak przyczynimy, przyczyniamy się do przekazania jakiegoś ziarka y, miłości y, dla drugiej osoby. Dlatego też oczekiwania, oczekując, nie oczekując, y, jest, mnie się wydaje, tak jak już wcześniej powiedziałam, łatwiej, ponieważ robię i czynię to, co uważam za stosowne, co serce mi podpowiada i robię to, co robię swoje. I nie oczekuję, że y, będzie mi to potwierdzane, że robię to tak dobrze, czy nie, czy, czy oczekuję coś w zamian, tylko po prostu robię. Czasami oczywiście jest to trudne, ponieważ jeżeli nie ma się jakichś pozytywnych potwierdzeń, czy, czy jakichś zapewnień, że tak powinno być, albo podziękowań, no to oczywiście może to stwarzać pewne <laughs> myśli negatywne, problemy, ale to właśnie wszystko jest potrzebne do tego, by sobie właśnie wypracowywać tą drogę pokory, bo te, w tym wiąże się właśnie droga pokory. Nie muszę być taki ważny, daję coś, to nie muszę mieć potwierdzenia, o, że coś tam zrobiłam, że dałam jakiś gest, że dałam tyle kasy, że pomogłam. <laughs> Bo to czasami jest właśnie tak z tym wszystkim, że coś dając, to też w jakiś sposób podbudowujemy swoje ego i właściwie może większość tych <laughs> dobroczyńców właśnie tak działa może na tej zasadzie. I są głośni, a właśnie tutaj chodzi o to, żeby być, być takim właśnie <laughs> anonimowym w cudzysłowie, nie, nie trąbić na lewo i prawo, że komuś tam się tak zrobiło, pomogło i tak dalej. Tylko po prostu ja to zawsze mówię, robić swoje, ale to już jak wtedy jesteśmy już na tej drodze, tacy pewni idziemy, to wtedy już człowiek właściwie <laughs> idzie i nie oczekuje od nikogo i po prostu yy, robi to, co do niego należy. No właśnie, to takie krótkie refleksje. Myślę, że pobudzą Was one do nowego może spojrzenia, a może do podzielenia się i to będzie bardzo też fajne, jeżeli Wy się podzielicie swoimi myślami, jak to jest z tymi <laughs> oczekiwaniami w życiu. Będzie ciekawie właśnie usłyszeć od Was Wasze opinie, komentarze na ten temat. Tak więc to tyle na dzisiaj. Życzę Wam miłego <laughs> dnia i czy oczekuję? <laughs> Oczekuję może, że zobaczycie do końca ten film <laughs> i coś z niego wyniesiecie, ale oczekuję, można, o właśnie, zobaczcie, teraz mi się na koniec posunęła taka myśl, że oczekuję, że właśnie coś tam ten film dobro dla Was przyniesie, nie dla mnie jakiś tam zysk i tak dalej, tylko że coś tam dobro w Waszym sercu się pojawi, coś zakiełkuje i myślę, że to, te, to takie, takie właśnie jest wartość tych oczekiwań, że oczekujemy, że coś komuś dając, to przysłuży, przysłużymy się do jego wzrostu. O, właśnie, zobaczcie, jaka tutaj się właśnie ta myśl na końcu pojawiła. Tak, możemy oczekiwać właśnie, że przyczynimy się na przykład też pracując gdzieś tam i zaczynając pracę, że przyczynimy się, nie, nie oczekujemy, że będę dobrze przyjęty i tak dalej, i tak dalej, ale oczekujemy, że wnoszę do firmy, do tej firmy jakieś wartości, że przyczynię się do rozwoju. Tak samo wnoszę coś do przyjaźni, daję coś drugiemu człowiekowi. Tak samo da, mój prezent jakiś tam materialny, czy też przyczynią się, że ten człowiek wyjdzie <laughs> z dołka. Czyli chodzi tutaj właśnie o te oczekiwania, że oczekujemy, że coś dobrego wydarzy się dla świata, dla przyrody, dla drugiego człowieka poprzez te czynności, w których uczestniczymy, w, poprzez te czynności, które czynimy dla innych, dla, dla świata, dla przyrody, że to wpłynie właśnie na pomnożenie dobra, <laughs> pomnożenie miłości i pomnożenie wiary. I dlatego właśnie też oczekuję, że ten film wniesie dużo radości, dobra, jakiś, że jakieś tam ziarna w waszych sercach i umysłach zakiełkują. I właśnie chyba o to chodzi, a jak nie, no to macie inne myśli, to po, po prostu podzielcie się nimi i dziękuję Wam za uwagę. Życzę przepięknego, cudownego dnia i serdecznie pozdrawiam z tego miejsca. Dziękuję Wam za uwagę. Pa, pa.